No jest cutscenka jeszcze.
Ochrona skrzydło drugie. Chyba nie bardzo chcą mnie wpuścić.
Musimy się tam jakoś włamać. Widzisz coś?
Budowa. Może jest jakiś sposób.
Wow.
<laughs> Nikt nawet nie zauważy, jak się zakradnę.
I zaraz tu wyskoczy Korsika.
Prosto w pułapkę.
Nie Korsika niestety.
Wchodzę na rympał!
I cyk. Czas tylko na A. Serio.
Możemy śmiało zakładać, że już o tobie wiedzą.
Pan Czaj już jest pod wielką presją. Nie trzeba mu jej dokładać.
Dasz radę, Czaj. Sprawdź, czy na budowie nie mają tylnego wejścia.
Pozytywne komentarze.
Tu Korsika. Wiem, że mamy teraz ważniejsze sprawy na głowie, ale może wie ktoś z was przypadkiem, jak naprawić automat do kawy? Podaję tylko bezkofeinową, a czytać tę całą dokumentację.
XD.
Aktualizacja oprogramowania? Po co automatowi do kawy aktualizacja oprogramowania?
Co może być ważniejszego od łapania mnie?
Może zasiane przez nas ziarno spektry kiełkuje.
Mhm.
Na razie nie wiadomo. Chodźmy dalej.
Ten tekst o kawie był piękny. Wzruszyła mnie ta przemowa.
Oto nasz bilet wstępu.
Okej.
Raport z misji. Idź w górę.
Kolejny raport z misji.
Tak.
To wszystko?
Wygląda na to, że biuro Korsiki jest na najwyższym piętrze. Zatem w górę.
Musi być jakiś haczyk.
Owszem, jest, ale nie dotyczy twojej trasy.
O.
Okej, jestem emocjonalnie gotowy. Gdzie jest haczyk?
Nie uda ci się po prostu wydusić z niej hasła jak z innych kierowników.
Czego?
Korsika nie nosi sprzętu Vandelay, nie ma klucza kodowego. Zapamiętuje swoje hasła.
Będziesz ją musiał skłonić do współpracy.
Co? Jak ja mam niby to zrobić?
Perswazja istotnie nie należy do mocnych stron pana Czaja.
Mhm.
CNMN ma rację, ale potrzebujemy hasła, by wyłączyć spektrę. Zróbmy szybką burzę mózgów.
Tak by the way, jeśli to jest drugi odcinek z tego samego po prostu aktu, powiedzmy, to ja się dopiero teraz o tym orientuję. Podwójny basogrzmot. Okej. Kombinacja powietrzna z makaronem.
Okej, to jest w ogóle już ciekawe. Miłosne puknięcie. Jeden takt po skutecznym parowaniu. To jest już w ogóle porąbane. A ja tam sobie kupię te rzeczy. Ja tutaj, jak widać, ja bardziej tutaj maksuję peppermint niż makarona. Ziomki, trzymacie się jakoś.
Mówiłem, żebyś nie wydurniał się w pracy.
To jesteś ty!
Nie martw się, jest okej.
Czekaj, co?
Nie wygląda.
A nie, dobra, bo oni... To są dwa różne boty, dobra. Ja myślałem, że to jest jeden i ten sam. Dobra, chwilę. <laughs> Jakie to były kombinacje? Zapomniałem już. Przytrzymać Alt.
Peppermint!
Rozwalmy ich!
Spróbuj tego!
Rozwal ich, Chai!
CCS.
Odcinam cały dostęp do wind.
Zarąbiście.
A, na górę. Daleko. I nie mam już szybkiego transportu.
Och, Chai, którego znam, nie dałby za wygraną.
Makaron, znasz mnie jakieś 5 godzin.
Wysłać wszelkie dostępne jednostki ochrony i go złapać. Albo chociaż spowolnić.
Ja go znam jakieś 2 godziny. W sensie tego makarona.
Potrzebuję chwili dla siebie.
Bierz ich, Makaron.
Jeśli liczyć tak ciągłą grę, nie?
Peppermint, dalej!
Dobrze, udało się. Po parowaniu mi normalnie wyświetla ten. Mniejsze takie kółeczko, w które mam kliknąć. Łatwiejsze niż myślałem.
A? A! No proszę, jak współpracujemy!
Na takiego małego bocika marnować. I idealnie. Na kolejne A. Znowu poziom jak w platformówce.
CNMN, muszę wiedzieć więcej o KORSICE.
Pomyślmy. Pracowita, wymagająca, brak poczucia humoru. Doskonałe cechy przywódcze.
Jednak do Vandelay dołączyła dopiero 6 miesięcy temu.
Od pierwszego naszego spotkania ciągle usiłuje przypodobać się Kale'owi.
Spore kompleksy, jak na szefową takiego kompleksu.
Ha, żart w wykonaniu Peppermint? Rzadki okaz.
Co racja, to racja.
Informacja dla pracowników ochrony. Tymczasowo zablokowałam dostęp do wind. Proszę korzystać ze schodów. Alternatywna, zdrowa metoda.
<laughs> Ale rzeczywiście, ona... To jest strasznie dziwne, że ona nie jest nawiedzona. A pewnie jak to jest drugi odcinek, to nie wiecie, o co chodzi. Przepraszam, proszę tutaj przytoczyć fragment. Utrapienie.
Wydaje mi się, że Korsika nie jest jak inni szefowie.
Właśnie.
Mówisz...
Jest mniej nawiedzona?
O, koniec flashbacków. Dobra, gadaj sobie. I cyk. Dzisiaj mi za każdym razem wychodzi. Co jest? Wynik S, ścisłe zgranie A czas S. Pierwszy raz zdołałem zrobić walkę na S-kę. To jest już w ogóle piękna chwila.
A! Robimy włam!
No. Biedny 808. Zrobiłem bas.
Dobra, czas na plan! Jak mam zdobyć to hasło?
Ciągle myślimy?
Myślcie bardziej, kończy nam się czas!
Ty się jakoś do tego nie przykładasz.
Panno Peppermint, proszę nie konfundować pana Czaja, implikując, jakoby to on był mózgiem tej operacji.
Przykładam się fizycznie. Haha.
Właśnie! Ej!
O, Peppermint. Korsika jest teraz w biurze, tak? Spróbuj podejrzeć jej ekran. Może akurat trafimy, jak będzie wpisywać hasło.
Lepsze to niż nic, spróbuję.
Chcecie włamać się do mojego komputera?
O!
Szefowej ochrony?
Wreszcie jest na kamerkach jakiś.
Zniszczyliście moją koncentrację. Ja zniszczę was.
No. Ta. Co znowu? Co to jest tym razem? Kolejny dinozaur jakiś. Serio.
Bez problemu, maluchu.
Pora na zmianę!
Widzę ich.
Idealny rytm.
Makaron, pora ci!
Dawaj ich!
Nie spodziewałam się.
Dalej!
Odpocznij sobie.
Makaron!
Bez problemu.
Twoja kolej, Peppermint!
Rozwal ich, Czaj! Do dzieła!
Pyk.
Pyk. Rozwalony. Kolejny bas. Abas.
To się popisałaś, Peppermint?
Panie Czaj, wszyscy popełniamy błędy. Pan zwłaszcza.
Aha.
Hak niby zadziałał, ale tylko na chwilę.
Jak dla mnie to...
Obczaj to, Czaj. Przeglądała pliki spektry.
Dobra, popełniam błędy, kilka razy już umarłem.
Tego czegoś do kontroli umysłu.
Musiała się tu włamać i to na siłę.
To znaczy, że bardzo chcę poznać prawdę.
Cutscenka.
Okej, tak jak ostatnio.
Znowu.
Dobra, mam już tego wszystkiego dość.
Znowu te lasery, których tak nie lubię.
Bywało gorzej.
Daj znać, gdy zechcesz się poddać.
Świetnie, super!
Mhm.
Można prosić o więcej laserów?
Spoko.
Chyba panikuje.
Ja też! Nie mamy żadnego planu!
Kurczę, daj nam chwilę!
By ją oszukać?
Czemu tak negatywnie? Może po prostu z nią porozmawiaj.
Kobietą, która strzela do mnie laserami?
Punkt.
Cóż, mam dobre przeczucie. Może spróbuj.
Myślę, że pan Czaj nie dzieli z panem tego nieokreślonego dobrego przeczucia.
Pracownicy, których dotyka niedobór mocy, proszę czekać. Zasilanie wróci, kiedy zakończy się intensywne użycie laserów.
Jakby Zanzo jeszcze egzystował, to by się wkurzył. Znaczy, w sumie, czy Zanzo jeszcze egzystuje? Bo jak pokonałem Rekkę, to ona się dosłownie zdematerializowała. A Zanzo po prostu był tak słaby, że padł po jednym uderzeniu.
Kolejny. Wygląda naprawdę świetnie.
I to tylko na cutscence.
Kto za nimi stoi?
Ale tego nie widziałem. Jakby... W sensie, on się nie zdematerializował. Ja mogę normalnie parować te lasery, dobra.
Czy ty właśnie rozwaliłeś przycisk od lasera?
Tak.
Chyba tu jest jej gabinet. Kurde, co za dojazd.
O nie. Kurczę, przegapiłem. Pierwszy raz od półtorej godziny. Znaczy, nie wiem, dlaczego powiedziałem o nie, bo to jest akurat jeden z najłatwiejszych ataków do skontrowania. W sensie, nie zawsze trafię w tą ostatnią fazę, ale te wszystkie pioruny skontruję. Head of Security.
Nie przeszkadzać. Brzmi stanowczo.
Zamknęła drzwi, ale mogę dostać się do tego.
Zarąbiście.
Podobno lubisz szyby wentylacyjne. Dajesz.
Aż taki sas nie jestem. Do not disturb, knock on my door.
Transfer. Że po prostu, że mnie przepuści, czy jak?
Okej, ostatnia szansa.
Nie. Zapukaj do moich drzwi i
Jaki jest plan?
Plan jest taki, że improwizujesz i gadasz.
to coś ci zrobią. Może o to chodziło.
Pamiętasz moją ostatnią próbę negocjacji z nią? Słabo wyszło.
Jej postawa jest pragmatyczna, o ile nie dojdzie do eskalacji.
Mów do niej spokojnie. Podaj fakty.
Moja specjalność. A jeśli sprawy eskalują?
Będziesz musiał ją tu jakoś dostarczyć, ale proszę, bądź.
Nie no, ale to ewidentnie będzie walka z bossem. Widzicie, ile tu jest leczenia po drodze, nie? Po prostu z ręką to miałem to w jednym miejscu, nie musiałem się starać, a tutaj po prostu przez chwilę przejdę, zbiorę sobie trochę leczenia i jestem na fullu.
O, jest! Widzę ją! Przy komputerze.
I teraz patrzę w górę zaraz.
Ciągle grzebie w plikach Spektry.
Okej, to dobrze. Chcę dowiedzieć się więcej. Wysłucha nas.
Jestem jak kameleon.
Czy pan słucha, panie Czaj?
Zaraz padnie.
Wnet zadam cios.
Słuchaj, to jest ważne. Musisz po prostu powoli.
Wiedziałem. To się tak zawsze dzieje. No oczywiście.
Co do...
Jeszcze w głowę dostała. 808.
To nie tak, jak myślisz.
Dosyć!
Okay. Ona nie ma żadnej mechanicznej części ciała, tylko ma te pałki.
Więc co niby myślę?
A, że chcę porozmawiać?
Myślę, że moje lasery nagadały się za mnie.
Słyszałem jedynie jakieś pi.
Panie Czaj, nie eskaluj.
Ale z ciebie kretyn!
O, masakra!
Jestem dumna ze swojej pracy. Tym razem nie uciekniesz.
Okej.
Spróbuj. Analiza problemów to moja praca, nie musi...
Chyba jednak muszę, skoro zupełnie tego nie kumasz.
Nie lekceważ mnie!
Okej.
Czaj, nie atakuj jej, tylko się broń.
Okej.
Wyluzuj! Korsika!
Tylko że ona też dostaje.
Włamałeś się do mojego biura!
<laughs>
Zniszczyłeś moją ochronę!
Ale przychodzę do ciebie w pokoju.
Bo go porwaliście. Jakbyście go nie wzięli, to by tego nie zrobił.
Słuchasz samego siebie?
Może odłóżmy już te patyki.
O, zapomnij.
Ale ja nie mogę zapauzować. A, to już mogę. <laughs> Łatwo z tobą.
Peppermint, twój plan to lipa.
Nie, szczerze podoba mi się taka walka z bossem, że tylko paruję.
Mam lepszy pomysł. Musimy ją ostro wkurzyć.
I niech cię atakuje aż do utraty sił. Czaj, jesteś geniuszem.
Dobra, nie rozpędzajmy się tak.
Przestań gadać, zaraz cię zatkam tą twoją gitarą.
No. Peppermint boi się, że będzie głupsza od Czaja. Uuu, ile zabatek!
W pokoju? Mnie atakujesz?
Hej, to ty chciałaś się bić.
Właśnie.
Chwila, też lubisz gry słowne?
Co? Nie, nieważne.
Nie.
Zobaczmy, co powiesz na to.
Nie, serio, to dosyć chillowa ta walka z bossem. Kurde, ona też umie w Spinjitzu.
Co jest?
Opuściłeś gardę.
Dobra, do diabła z parowaniem.
Tak to nie działa. A w dodatku kłamie, że nie lubi gier słownych.
Po prostu schodź jej z drogi, ale walcz!
Ataki nieparowalne. O, nie no, serio, shiftem.
Coś tu jakby wieje. Czy to byłaś ty?
Dopilnuję, żebyś tym razem nie wstał.
Oby tak dalej.
Jest dobrze.
Mogę tak przez cały dzień. Czy mi się wydaje, czy się pocisz?
Imponujące! Pan Czaj jest naprawdę dobry w irytowaniu innych.
Jest tego znany CNMN.
Ty jesteś najlepszy. O! A nie, to oczy.
Co powiesz na
Nie, on jest, ten CNM jest najlepszy. W tym.
to tylko kwestia czasu.
Czyli dopóki nie sparuję tak pełnego takiego, to będzie powtarzać sekwencję
Świetnie ci idzie.
Czy ten kod wisi w powietrzu?
taką samą.
Nic związanego z tobą nie ma sensu.
<laughs> On jeszcze ma koronę, zwróćcie na to uwagę.
Przyznaj się, podoba ci się to.
Jeszcze raz lub dwa razy.
Chamski frajer!
No jeszcze tam mnie wyzywa, tego mi brakowało. Najpierw Rekka, tylko w sumie Zanzo mnie chyba nie zwyzywał.
A masz!
Ta co ledwo żyje. Ja straciłem ledwo odrobinę tylko HP.
Robi się dość grubo.
Kurczę. No 3 razy sztuka, tak? No nie! No znowu! Przynajmniej to mi się udało sparować. I dostałem kolejny milion zębatek. Ledwo żyję.
Praca to moje życie. Nie zrezygnuję.
Po co to robisz? Dla Kejla?
Co za różnica?
Ty go nie obchodzisz. Inaczej nie ukrywałby niczego przed tobą.
Co ty tam wiesz?
Wiem, że nie jesteś taka jak inni. Przecież czujesz, że coś jest nie tak.
Jesteś o dziwo przekonujący.
Bardzo miłe z twojej strony, Peppermint.
Deeskalacja. Jest chyba jakaś szansa.
Chyba że ty też może jesteś już tak zaślepiona. Co, Korsika?
O, no co on?
Dosyć! Rozwścieczyłeś mnie!
No nie.
Nie poddawaj się, Czaj.
Jak to pan mawia?
Czekaj, co to?
Koniec zabawy!
A to jest łatwe.
Dalej, tak trzymaj, mały.
Robi się dość późno. Miałem przecież wrócić do kryjówki przed obiadem.
<laughs>
Jesteś taki wkurzający!
On już 5 godzin tu siedzi w sumie. Ponad. Jeszcze jedna sekwencja. Dobrze. Złapał ją.
Durne, muzyczne robomoce.
Łapanie Korsiki na S. <laughs> Zarąbiście.
Plan odwrotu. Już!
CNN, daj mi tu plany tego budynku.
To co do przestępstw Czaja doliczamy porwanie?
Czaj, jej prywatna winda.
To jednak też dostała po mordzie.
Jej osobista lift. Przekieruję ją do kryjówki.
Widzicie?
No i zarąbiście, porwał ją.
Wszystko dobrze się kończy.
A. No i znowu.
Miałeś rację co do Spektry, ale zajmę się tym po swojemu.
Nie musimy walczyć! Możesz nam pomóc!
O, Korsika. Ta praca po prostu cię przerasta.
Cale? Czemu ukrywałeś przede mną prawdę?
Wszyscy muszą ufać mojej wizji.
Że co?
Nie pozwolę ci stworzyć armii bezmózgich żołnierzy z...
O czym ty mówisz? Nie mam wcale takiego zamiaru.
Dobra, daruj sobie, Kate.
Bardzo zabawne, ponieważ tak się składa, że to ja idę po was.
Okej. Już się boję. No przynajmniej teraz ta dwójka się ze sobą nie bije.
Nie jesteście w stanie pojąć potencjału Spektry.
O. Aha. Okej.
Jaki jest twój cel?
Kolejny boss.
Zabezpieczam nam przyszłość. Pomyśl, to jasne nawet dla ciebie.
Kontrolując konsumentów?
To nie kontrola, to wolność.
Ja widzę to inaczej.
Na wolność od ich własnej woli.
Nie muszę chyba tłumaczyć się defektowi. Umiesz tylko machać gitarą.
Ale jestem w tym dobry.
Właśnie.
Jestem ponad to. Dłużej nie będę cię znosił, smarkaczu.
Zapomnij o haśle, Chai. Uciekaj stamtąd.
Co? Nie! Nie po tym wszystkim.
A co do ciebie, Korsyko, zwalniam cię.
Zarąbiście.
Korsyka, uważaj!
Czaj!
Zwalniam cię, o, lepsze byłoby, usuwam cię ze stanowiska. Następnym razem się uda.
<laughs> Okej.
Przepani?
Okej.
Pani Korsiko?
<laughs> Nie, dobra.
Pani słyszy?
To jest już w ogóle mocne.
Byłaś ciężko ranna.
O.
Nie mieliśmy wyboru.
I teraz ma dopiero doczepioną mechaniczną część.
Szczęście, panna Peppermint i pan Makaron znają się na roboimplantach, a moja wprawna dłoń.
Ty mnie uratowałaś.
No cóż.
Musiałaś przeżyć, bo tego wymagał nasz plan.
On ją bardziej uratował.
Wybacz. Chai chciał cię poprosić o pomoc.
Co za szef, nie ma co.
Były szef.
Dołączyłam do tej firmy, bo wierzyłam, że ona jedyna postępuje słusznie. Gdy zobaczyłam dane o Spektrze...
To się przeliczyłaś.
Ale ze mnie idiotka!
Ja tego nie powiedziałem.
Czaj!
Umiesz liczyć, licz na siebie.
Drużyna jest silna, gdy łączy ją cel.
Takie wzmocnienie bardzo by się przydało.
Chodź, zaraz wszystko ci opowiemy.
Uuu, robi się ciemno.
I wszystko to pod moim...
Cale manipuluje ludźmi, tak.
Tak jakby Spektra odzwierciedlała jego osobowość.
Wykorzystał mnie.
Wchodzisz w to?
Tak, wchodzę.
Okej.
Czaj, znajdziesz chwilę, zanim wyruszymy?
To już nie dzisiaj, ja nagrywam od 2 godzin. I co, następny odcinek za 3-4 dni standardowo. A na razie trzymajcie się, do zobaczenia za te właśnie 3-4 dni. Mam nadzieję, że odcinek wam się ogólnie spodobał.